No dobra, nadszedł czas, żeby obkleić stolik taśmą klejącą. Obkleję całą górę i boki. Potem położę go na czymś płaskim i odwrócę. I zaczniemy zalewanie. Na tym etapie już nie będzie można dołożyć nic na górę, więc muszę włożyć krawat. Tak jak już będzie docelowo. O co chodzi? Chodzi o to, że w momencie, kiedy obkleję całe, całą górę i boki, odwrócę to, żywica jest bardzo rzadka, ona jest jak woda, nie jest jak guma, nie jest jak klej, nie ciągnie się, ona jest jak woda, przelatuje przez wszystko. Więc jeżeli to, tu wszędzie będzie taśma, żywica sobie znajdzie zawsze najniższe miejsce, tu się wybrzuszy i zrobi się po prostu taki balon. Dlatego będzie to leżało na czymś płaskim, prawdopodobnie na tym kawałku O S B. Natomiast ten element już będzie zanurzony w żywicy, nie będzie się go dało włożyć później i zalewać tego od góry. Muszę to zalewać tą stroną na dół. Potem oczywiście to wszystko w idealnym warunkach będzie wypełnione żywicą i wtedy zajmiemy się tym, chociaż przy dobrych wiatrach to też się wypełni od góry. No dobra, zaczynamy. Będzie jedno miejsce, w które nikt już nigdy w tym stoliku nie zajrzy i tam się właśnie podpisze. Dobra, wszystko jest obklejone taśmą i odwrócone. Położyłem na kawałku styropianu, żeby jeszcze siła drewna dociskała taśmę tam, gdzie płyta jest nierówna. Tu mamy żywicę. No i teraz trzeba w odpowiednich proporcjach zmieszać. Zalewanie jest proste, nie leje się od razu do kanionów. Leje się na środek i rozprowadza szpachelką.
Tu można zaobserwować świetnie efekt balona, o którym mówiłem. No niestety to jest nie do uniknięcia przy takim nieregularnym kształcie, ale zaraz podstawimy to kawałkiem drewna i jest szansa, że się uda. Dobra, taśma jest w kawałku zerwana. Nie był to najlepszy pomysł, ale zadziałał. Wszystkie te elementy, które trzeba było zalać od góry, są zalane. Jeszcze trzeba będzie je zalać tutaj. Nad czym będę myślał, bo sposób z taśmą się nie udaje. Przez to, że tworzą się. Ona po prostu w ogóle nie przylega i ta żywica wypełnia całość. To jest już po odwróceniu. Natomiast ten fragment, którego najbardziej się bałem, się udał. I teraz mamy już górę, którą można zeszlifować. Trzeba znaleźć najniższy punkt i do niego dążyć. Prawdopodobnie będę musiał użyć jeszcze raz frezarki, bo to może być za głębokie, żeby jechać to papierem. Ale to jeszcze sprawdzimy. Natomiast cały czas zostaje ten kanion. Ale teraz przykleję tu na silikon kawałek pleksy i będę go już zalewał, mając pewność, że nic nie wylewa się środkiem. Teraz będzie po prostu łatwiej. Dobra, <clears throat> to może mało wyględnie wygląda, ale całość jest jakby na poziomie dodatnim w stosunku do drewna, więc po wyszlifowaniu e, zejdziemy na równo z drewnem i wtedy będzie już ok. I ta konstrukcja pleksoakrylowa ma utrzymać to wszystko, dopóki to nie stężeje. A potem będzie można to swobodnie zalać od góry. No, więc dzisiaj zalewamy to. Potem zalejemy to obok i to. I dzisiaj jeszcze zalejemy to. A potem zostanie nam to, to, to. Tu się trochę styropianu przykleiło. A to się zeszlifuje. Tu jest szpara. Taka wstępna impregnacja została dokonana. Teraz trzeba wszystkie te szpary, w które żywica powsiąkała, dolać z powrotem. No i tak się w zasadzie dolewa, dopóki nie zacznie być tak jak tutaj, że wypełnione już. Wylewa się taką większą ilość i szpachelką rozprowadza po całości. Widać, jak to sobie wsiąka.
Tak to wygląda rano. Już widać, że w zasadzie każda szpara jest pod żywicą. O to tak naprawdę jest zalane, tylko tak dziwnie wygląda. Ale już jest poziom żywicy dodatni. I tak wygląda <clears throat> wyciągnięte z żywicy dno kubeczka. Przy pomocy silikonu i kawałka plastiku do zaschniętej już żywicy tutaj. O, tu jest zaschnięta. Dorobiłem jeszcze taki płotek, żeby już teraz zalać to do góry. No tu trochę widać, jak jest zaschnięta. Natomiast tutaj też dorobiłem do góry, natomiast tutaj wyleciała cała taką małą dziurką, którą musiałem zakleić. No cóż, nie zauważyłem jej po prostu. Tak jak mówiłem, to jest jak woda, więc jak się czegoś nie zauważy, to się potem zalewa dwa razy. No i dobra. Po paru dniach można zrywać te wszystkie plastiki i zobaczymy, jak to będzie wyglądało do szlifowania. Tu z racji tego, że to jest najniższy punkt, tu jest trochę więcej, a tu już jest twardo i mniej więcej zlicowane z drewienkiem.
A to jest już żywica. I to wszystko jest do zeszlifowania. <clears throat> Żeby zalać ten kawałek tutaj zbudowałem małe rusztowanie ze szpachelki, to jest wyschnięte. Wczoraj wieczorem przyrządziłem sobie żywicę i dzisiaj jest już gęsta. I zaraz postawię go pionowo i zaleję od góry.